Ech. Ej, masakra. Ja naprawdę chciałem sobie chill out dzień zrobić, no bo nie czuję się najlepiej i tak dalej. No ale obudziłem się do tego. Hoyo, ogarnijcie, dajcie lekki hamulek czy coś. Ja dopiero co skończyłem się pocić z poziomem Dire, ledwo co go przeszedłem. Ech. Nie to, że jestem jakimś świrem lorowym Genshina, no ale ogólnie ten lore drop zrobi mi lekkiego espresso mózgowego. W tym teaserze pokazali nam shady od Heavenly Principle i narracyjnie wychodzi na to, że Asmodei, czyli Shade of Space, którego znamy jako Unknown God, chyba postanowił sprzeciwić się władcy Teyvat. Zwłaszcza, że jako tam Rottendoir wspomniała coś, że dziwi się, skoro inną opcją jest być pożartym. Czyli jak? To jak to tylko Heavenly Principle się obudzi, to weź się wtedy te wszystkie shady, żeby stać się znowu sobą, żeby odzyskać moce czy coś? Kompletnie nie wiem, nie mam pojęcia.
Of the heaven three of us.
Ogólnie to wydaje mi się, że przynajmniej na filmiku reakcje i zachowanie Rottendoir jest najbardziej ludzkie.
Cast us a shade, not
I do kogo dołączył Shades of Space, tak jak tutaj sugerują. Wiemy, że Teyvat jest zamkniętym obszarem na tej planecie, czyli jak co, połączyło się z drugą stroną, poza tym granicą Teyvatu, czy po prostu ukrywa się, no i czy jest to Paimon? No ale chyba wydawało mi się, że Paimon bardziej pasuje jako przywiązana do sióstr księżycowych niż do bycia Auną, czy też już Known Godem, czyli Shade of Space, zakładam, nie? No bo albo samym Heavenly Principle, cholera go wie. Widzimy również, że Ronova, czyli Shade of Death, jest bardzo wierna zasadom Teyvat, no i Heavenly Principle w zasadzie. No ale jednak nie ogarnęła tego, że ktoś ich obserwuje, co zauważyła Istaroth, czyli ten cały Shade of Time, czyli ten sam Bóg, który był wierzony przez ludzi z Mondstadt i ta sama istota, która stworzyła m.in. Ventiego.
curse of immortality.
I Bóg Tysiąca Wiatrów, czy coś takiego. Potem mamy zbliżenie na Piero, dyrektora Harbingerów, który mówi nam m.in. to, że bogowie nawet nie myślą o tym, że ktoś może chcieć ich zabić. I cytuję później Cryo Archona, że nawet bogowie mają swoje granice. Choć Ronova skomentowała Cryo Archona, czyli Carisę, że jej nieudolne moce i szczekanie całe tam w górę i tak dalej. No i że chce w granicach zasad Teyvat zacząć interweniować.
To the extent.
Wszystko ładnie i pięknie do momentu, aż wygląda na to, że Carissa wydała rozkaz, aby iść po Clorindę. Co jest w tym dziwne? No bo rzekomo w Nod-Krai jest Dottore, z tego co wiemy, tak? Wychodzi na to, że teraz ten cały dyrektor Piero też tam jest, to czemu oni nie pójdą po nią? No i co tam robi Clorinde, która w sumie glitchuje, co widać tam na samym końcu tego filmiku. Ogólnie ten lore drop jest mocny i mi osobiście pozostaje poczekać, aż jakiś świr lorowy zacznie coś komentować na ten temat. Zakładam, że kot w niebieskiej czapce czy ktoś tam też inny wkrótce zrobi dłuższy filmik opisujący każdy szczegół, no ale jak to wspomniałem wcześniej znacznie już, Genshin chyba wraca do korzeni, przynajmniej jeżeli chodzi o lore, więc jak dla mnie to same plusy.
A wy jak tam? Jak wam się podobał ten bomba cała lorowa genshinowska, co teraz nagle Hoyoverse nam zrzuciło? Jak dla mnie to jest naprawdę wow, wow, WTF. To jest dużo lepsze niż Harbingery, co mi dostaliśmy tam 2 czy 3 lata temu, nie? Ale nadal zajebiste. Mi się podobało. I nie mogę się doczekać power creepa, jaki będzie, gdy, jeżeli i o ile w ogóle Shady będą grywalną postacią.